Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Pararara. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka to są nasza są, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka szansona da zmit.
A tu dom od kultury stawiać. Nie wypadało nawet. Radek mi to wszystko tłumaczył.
U, to on może takie rzeczy z Rady Narodowej wynosić?
Ale to żadne tajemnice.
Aha.
Potem, potem próbowali dostać kredyt. To już chyba w czterdziestym ósmym było. Ale dopiero teraz zaczyna się coś dziać, jak pułkownik Ziętek się wstawił.
Pułkownik Ziętek?
Tak.
Ten Ziętek?
Ten Ziętek.
Wojewódzki Fundusz Odbudowy Stolicy przyznał nam dziś kredyt. Półtora miliona złotych.
Uuu, półtora miliona?
Zamiast pisać, do pracy wrócicie. Skończymy tę budowę wreszcie.
A
Dziewczyna przez zielony las popatrzyła na mnie tylko jeden raz. Popatrzyła, minął jakiś czas, lecz widocznie jej uroda była jak ta cicha woda. Cicha woda, brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się pozbyć cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie, w jaki sposób to to wie. Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda, brzegi rwie, brzegi rwie.
Otwieramy przed siłą robotniczą Żor dwie sale dla zespołów muzycznych i teatralnego, biuro, sekretariat oraz pomieszczenie dla biblioteki. To czwarta tego rodzaju placówka w Polsce. Jesteśmy dumni i zapraszamy do nas. Zapraszałem ja, kierownik Tadeusz Burski.
Nie ma jak pompa, Góry wielki dzwon, nie ma jak pompa. Purpura, hura, tron, nie ma jak pompa. Fanfary czary, nie ma o nie, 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 nie.
Ach, jeden nawet dla mnie zagrał i zaśpiewał.
Ja nie jestem córką króla, więc tytuł książęcy mnie nie rozczula. Choćby się znalazł królewicz czy książę, ja nigdy na pewno z nim życia nie zwiążę. Chyba że oprócz tytułu by miał gitarę i na niej grał. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcę przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje, dwie gitary i na dwoje, to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chłopca z gitarą chcę.
Jak pracują, brudzą, jak nocują, brudzą, a jak się nudzą, to brudzą najwięcej.
To też brudno. Jeszcze tu.
Do robotyście się weźcie.
Tu, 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 tu jeszcze. Tu, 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 tu.
Ja, tu, tu. Sam se zamieć.
Ale zaszczekano.
Chłopiec z gitarą był dla mnie parą.
Ukulele.
Pani Eleonoro, musimy jakoś załatwić tę sprawę.
Musimy, musimy.
Musimy dostać się do kierownika.
Bo tutaj nic nie widać. Czy ktoś tutaj jest w ogóle? O!
Siną dal, siną dal, siną dal, dla kochasia, który odszedł w siną dal. Utrzyj, utrzyj, jej tatuś czyści spluwę, na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj. Gdy spytasz go, na czyją to jest spluwę, dla kochasia, który odszedł w siną dal. Siną dal, siną dal, siną dal, siną dal, dla kochasia, który odszedł w siną dal. Siną dal, siną dal, siną dal, siną dal, dla kochasia, który odszedł w siną dal. Nad łóżkiem ślub stwierdzony rejentalnie, na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj. Gdy spytasz ją, z kim żyjesz tak moralnie, z tym kochasiem, który odszedł w siną dal. Siną dal, siną dal, siną dal, siną dal, pomaszerował lewa, prawa w siną dal.
Chodzą na świat, gdy chce im się pić.
Niewiele im trzeba, żywią się nami. Szczęśliwą miłością, płaczem i snem. Zwyczajnie ot przychodzą drzwiami. Pospieszne jak dym, ulotne jak cień.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gdzie wdowa do wdówki mówi kochana, gdzie kot w rękawiczkach czeka na mysz, gdzie każdy ptak zna swego pana. Tam wiedzą, co jesz, co pijesz, gdzie śpisz.
Gdy noc na miasteczko spada jak sowa,
splatają się ręce takich jak my i strzeże nas księżyca owal, by żaden zły wilk
nie pukał do drzwi.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu.
Obiecuję poprawę jako duch. Ach. A co dalej? Niedawno to cały nowy budynek dobudowali. A teraz Ratajczykowi to się jeszcze marzy duża sala koncertowa i sala kameralna i studio nagrań. Tak. A dopiero, dopiero to ja na gruzach siedziałem i patrzyłem, jak to wszystko zaczyna się budować.
Konstruktorzy wieży Babel.
Żyjemy teraz w różnych stronach ziemi. Swój środek świata już gdzie indziej każdy ma.
Lecz wieża Babel zawsze jest marzeniem. Wysoka tak, że w naszych snach dotyka gwiazd. Wybudujemy wieżę, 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 wieżę. Choć różne słowa, różny kolor skór, byle się tylko znaleźć poza ziemskie sferze, gdzie szczyty gór, gdzie pośród chmur można się z Bogiem samym oko w oko zmierzyć. Schody do raju, każdy chciał tam być i aby ludzie bez kraju, bezimienni konstruktorzy wieży. Wybudujemy wieżę, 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 wieżę. Choć różne słowa, różny kolor skór, na horyzoncie nieba, poza ziemskie sferze, nad pasmem gór, gdzieś pośród chmur, on nas usłyszy, gdy powiemy słowo.
Jesteś w dzień czy w nocy, oczyma widzę, oglądasz grę.
Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk. A ty z daleka, o tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.
Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, wzburzony tłum. I jeden szczegół, wzrok twój krzyku, ogromne morze ludzkich ból.
A z cedził ostre słowa, od których nagła zbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś milczenia dość.
Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.